Ogarniam tutaj w łazience elektrykę, żebym sobie mógł już skończyć w końcu tą łazienkę, pozamykać te ściany, bo chcę szafkę robić. No i zobaczcie, ładnie nawet świeci. jeden przecinek osiem wata, dwadzieścia cztery złote. Taki ledzik. O. Produkt polski, jeden osiem, naturalny, cztery tysiące K. Jakby to miało, nie wiem co tam znaczyć. Wiem, że chyba trzy tysiące, czy tam poniżej dwa tysiące sześćset chyba jest y, światło miękkie. Co by to? O. No. Łączniczki kupiłem. Taśmę ledową tutaj. Rynienkę mam. Zobaczymy. Jeszcze dzisiaj może też to spróbuję. No i fajnie. Na kibelek starczy. Takie światło. A tutaj w kamperku, w salonie i tutaj będą trzy wzdłuż. Tam jeszcze jedna. I tutaj czwarta, ale ta będzie się osobno zapalała. Czyli tam sobie zrobię włącznik pod ten, przez to kupiłem te białe włączniki. I tutaj sobie będę zapalał światło. Jak będę tu nieraz siedział samemu, a nie jeszcze będzie spała, to sobie zapalę. Mam chyba cztery kupiłem, takie białe. Też nie są drogie. Dwa złote. W Brico chyba kosztowały cztery złote. No, taśmę też kupiłem. Zwykłe światło. Natura. Nie kupuję żadnego tam zimnego, bo to męczy oczy. A zarabiam cyną, żeby to lepiej trzymało. Nie bezpośrednio na kabel kosteczki, tylko najpierw cyną i dopiero przykręcam kostkę. Lepiej trzyma. Sprawdzone. Pokażę wam łazieneczkę wczoraj. Tak mniej więcej zrobiłem. O, tu już światełko mamy. Dwa włączniki. Wentylatorek. Zamykany. Mam dwa wentylatorki na zewnątrz, które wyciągają. Oczywiście z Chin. Dużo rzeczy zamawiam z Chin. O, tutaj, o, szafeczka. Wczoraj zrobiłem taką małą. Czekam za zawiaskami.
O wiecie, kupiłem niby dużo zawiasów, ale tak szczerze to zabrakło i dzisiaj zamówiłem kolejne dziesięć sztuk. Niech będą, może się przydadzą. Tutaj na różne tam pasta do zębów, perfumy i tam jakieś mydło, coś tam, coś tam. Tam sobie obrobię silikonem. Albo jakąś cieniutką listeweczkę założę. Chociaż na pewno coś ozdobnego założę z drugiej strony. No. Tutaj jeszcze obrobię to w koło. Też z takiej płyty. Z tej lekkiej cejby. No i tu już będzie gotowe. Dobra, niech sobie to tu leży. A, tu już niebawem będę słuchawkę zakładał. Z tej strony. I tutaj <laughs> dyskutujemy z Anią, czy zakładamy gumolit. Są fajne wzory. Czy malujemy. Silikonujemy i malujemy. Chociaż silikonowane tak będzie. No, to to byśmy ogarnęli i by było gicior. Eee, do góry idzie pleksi, bo mam dużo takiej białej. Fajna, więc nie będę musiał się trudzić z tymi wkrętami, z tym wszystkim. Dotnę tak fajnie. Pierw sobie zrobię szablon i założę pleksi i będzie fajnie do skraplania czy cokolwiek. Nie będzie to szło ta para od razu. Chyba dam tu i tu, tak dotąd. Mam taką fajną białą pleksi. I to by było tyle tutaj. Będziemy działać. Klameczka już z Chin idzie, już jest w Polsce. Yy, tak samo wszystkie zamykania też idą z Chin. Do wszystkich szafek. dziewiętnaście sztuk zamówiłem. To już widzieliście. Tam jedna listeweczka brakowała, ale dzisiaj przyniosłem ten plastyk, więc tam się dorobi. Musimy skończyć ten baniak, go w ogóle podłączyć. Pompę, wszystko. Czujniki. Co tu jeszcze? No to już chyba wszystko. Będziemy pomału już kończyć. Tutaj pójdzie taka tapeta. Już chyba mówiłem. Dotąd. Tu pójdzie materiał. Z drugiej strony to samo. Resztę malowane. Szafki. Tutaj jest dyskusja, czy dajemy materiał, czy malujemy. Tu muszę jeszcze te ranty obszlifować, bo troszkę wystają. I dam jakieś listeweczki cieniutkie. Kątowniczki takie fajne, drewniane. Zakupię takie cieniutkie. No, ze strukturą muszę jechać do Warszawy, więc muszę to wszystko ogarnąć. Yy, już mi z Chin idzie. No, większość z Chin kupuję. Yy, trójniki mam, rury mam. Yy, zakończenia tutaj coś takiego, tylko Zamykane. Można sobie regulować. Pięć sztuk. Tu, tam, w łazience, w garażu i w sypialni. Także będziemy mogli sobie zamknąć, jak nam będzie zimno, otworzymy. Fajnie. Tak żeśmy zdecydowali, że w sypialni musi być. No i to by było na tyle chyba. A, i tutaj pale, panel sterowania też chcę wyciąć taki większy otwór i chyba dam to wszystko w pleksji. Fajnie sobie to potem popodpisuję jakimiś naklejkami, takimi małymi. Woda, ścieki i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, ale to będziemy jeszcze ogarniać. No, to by było na tyle. Lecę z tematem dalej. Maskownicę muszę pozakładać. No, ale sufit pewnie będzie malowany. Dobra, to by było na tyle. Zakupiłem takie gniazdo podblatowe. Trzy gniazda są. No i musiałem rozkręcić. Się troszeczkę męczyłem, bo są takie gwiazdki nietypowe. Już próbowałem różnym sposobem. Wziąłem z Makity takie końcóweczki. Cienkie, wąskie, jakoś dał radę. No to wiadomo, chińskie. pięćdziesiąt trzy złote za to dałem. I to takie wszystko nietypowe. Ale czemu to rozkręciłem? Rozkręciłem dlatego, że wiecie, tutaj jest ta kontrolka. Jak się ją do kontaktu wsadzi, to automatycznie świeci. A nie chcę, żeby mi cokolwiek prąd pobierało, więc obetnę te kabelki, zaizoluję. No i będzie gicior. No, mało miejsca na blacie zajmuje, widzicie sami. Bo chciałem kupić troszkę inny. O, chciałem kupić taki jak ja mam tutaj w kuchni. No ale ten jest taki troszkę cięższy. No i droższy. A ten jest fajny, mało miejsca zajmuje. I wiecie, ten jest aluminiowy, a w kamperze waga jest bardzo ważna. No dzisiaj będziemy to montować. Będziemy montować kuchenkę. Mm. Bo już będziemy się zabierać za olejowanie wszystkich blatów, stołu i tak dalej. Dobra, skręcam to i idę do kamperka, kawkę sobie wypiję, a nie obudzę i działamy. Siemaneczko! Dzisiaj kończę właśnie ogrzewanie. Pokażę wam, jak to wygląda. Wszystko już połączyłem. Teraz jedno wyjście będzie tu, drugie przy łazience. Reszta idzie do tyłu pod do garażu i do sypialni. Tu też mam jedno.
O. Zamykamy, otwieramy, obracamy. Wszędzie mam takie same. Można zamknąć na stałe. No, więc wszystko porobiłem. Teraz to zamykam, już za... zakładam na stałe, wszystko skręcam. No i dzisiaj jeszcze będę robił tutaj przy blacie kuchenkę i kontakty podblatowe, ale to wam pokażę. Dobra, skręcam to i lecę dalej. Otwórz drzwi.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć! Dawno nas tutaj nie było, Marek dawno nic nie nagrywał.
Dzisiaj nagrywałem.
Nagrywałeś?
<laughs> Tak.
Mamy dzisiaj pomocnika. Niko, pokaż co jesz. Niko je rzodkiewkę właśnie wypadła mi z lodówki, Niko mi porwał i, i przyszliśmy razem do Marka. Co pokazywałeś, czego nie pokazywałeś?
Przy szafkach nie pokazywałem. Yy.
Pstryczki?
Tak. Mogę wam powiedzieć, że poprzednio nie zrobiłem, zaraz wam pokażę, tutaj tych podkładek, bo to jest na płytę piętnastkę i wystawały. Tak wystawały. Badziejsko to wyglądało. No ale jak podłożyłem tą płytkę, takie małe płytki, co mi zostało ze yy, te cieniutkie, o, z płyt, ze ścian, o.
Ze ścian.
No nie wiem, czy to było ze ścian, czy ze sufitu. No i, i teraz jest, i teraz jest ładnie, nie?
Ale jak się ładnie odbija. <laughs>
No, klameczkę zrobiłem. Wszystko nie do końca jeszcze, nie? Tutaj pokaż przy łazience zrobiłem.
Ale się tak super otwiera ta klamka. Normalnie jednym paluszkiem. Tak delikatnie.
Tylko to jeszcze nie skończone jest, bo to musi być wszystko wyprofilowane.
Świetna jest.
Mam pomysł na to.
Lampeczki.
O, lampeczki już nawet działają, tylko bym musiał akumulator iść podłączyć. O, i to wszystko, można powiedzieć, z Chin nam przyszło.
Wegetarianin. Dobra rzodkiewka. Niko nie lubi mięsa, no faktycznie, ale zjada owoce i warzywa bardzo chętnie. Co jeszcze?
No, listwę, tu włączniki pod spodem.
To światło tutaj pod szafką, ale super świeci, naprawdę.
Porobiłem.
Tak niewiele, bo to jest tylko tu pod szafkami kuchennymi, tu się kończą szafki kuchenne, zaczyna się łóżko, więc listwa też tutaj się kończy, ale tak daje super dużo światła.
Wczoraj próbę robiliśmy. Ładnie to świeciło.
Już zaszpachlujesz te wszystkie dziureczki, to też będzie ładnie to wszystko wyglądać.
O. Tak, ale nie wiem, czy nie kupię maskujących tych yy, zaślepek takich, tak.
Zaślepek?
Ale świetne są w ogóle, są takie bardzo płaskie, nieodstające. Znaczy ja to musiałabym tu wejść na szczudłach, żeby głową sięgnąć do lampy, ale...
No, to są, to są lampki jeden osiem wata, ale ładnie świecą. Też dzisiaj próbę robiłem, tutaj też mam łącznik, ale to tak jak mówiłem, to jest osobno na... Tutaj jak będę se siedział sam.
Osobne światło, tak.
Tak, osobne.
Te trzy tutaj, to, to i to są osobno. To światło oczywiście też jest osobno. A ta jedna lampeczka tam jest dodatkowo włączana.
Pomału działamy. Nie?
A co teraz robisz?
Teraz będę robił kuchenkę.
O!
I chciałem zakładać ten podblatowy kontakt, ale nie wiem, czy będę miał taką wielką otwornicę, żeby to ten, może będę miał. Zobaczymy. No, chyba będę miał. Tam będzie to wstawione. Nie wiem, co z szufladą, czy czasami nie zrobiłem błędu delikatnego, ale jak to, to poprawię. Szufladę jedynie skrócę.
Wejście do garażu. O, widzę, też założyłeś.
Też, no.
Wejście do garażu jest zrobione na szerokość mniej więcej moich ramion i bioder. <laughs> W razie czego jakbym musiała się tam po coś dostać od środka z samochodu, także robiliśmy próbę, <laughs> dopasowywałam się do tego otworu. Jak tam, Niko, gdzie masz rzodkiewkę?
<clears throat> Zjadł.
Serio zjadłeś całą rzodkiewkę?
No zjadł.
Ogonek tylko zostawiłeś?
Nie, ogonków nie jedz. Nie gryź, diable. No i wiecie co?
Gdzie masz rzodkiewkę?
Przerabialiśmy te siedzisko. Zrobiliśmy krótsze, krótsze, niższe, bo a wydłużyliśmy ten, obróciliśmy płytę. I zrobiliśmy niższe, bo ja nogami haczyłem, kurczę, o stół.
O stół.
I zrobiliśmy naprawdę niżej i teraz jest idealnie. No.
To to.
Diabły.
Ojejku.
<laughs> Nie można, nie można, nie można.
Nie uciekaj. Zostań z nami.
Dobra, działamy.
A łóżko pokazywałeś?
Pokazywałem kiedyś.
Z podbaniakiem, z wodą. O, tutaj też już założyłaś te... Te, to, jak to nazwać?
A nie wiem jak. Musi się wyrobić.
Wyrobi się.
Dobra. No i wymierzyłem. W tym miejscu. W tym miejscu gdzieś tak będę wiercił.
Znalazłem otwórnicę. O, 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 o. O, i myślę, że ta będzie dobra. Zmierzyłem sobie na kartonie, zrobiłem sobie otwór. Wsadziłem sobie całe gniazdo. Wchodzi, nie przelatuje. W ogóle mały jest ten pierścień. Więc wiecie, jakbyście za duży dali. Ten pierścień to nie, bo ten jest akurat przykręcający, ale ten z góry. No, dobra. Działam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I zobaczymy, co z szufladą, czy nie będę musiał jej skracać. No ale co zrobić? Niektórych rzeczy się nie przemyśli. Tu, gdzie lodówka nie dam, bo czasami lodówka nie wejdzie. I to dopiero będzie gnój. Dobra. Jedziemy. Powiem wam, aż dym szedł. <laughs> Zrobiłem, widzicie? Dobrze, że nie zrobiłem za blisko. Yy, kurczę, no nie mam jak jedną ręką, bo bym musiał przykręcić od spodu. Bo jak wyciągnę na trzy, to akurat jest przy ścianie. O. Ale akurat. I prawdopodobnie będę musiał szufladę skrócić troszeczkę, ale to się za chwilę okaże. No, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. <clears throat> Zobaczcie, mam tępe te. Widzicie, jak to wygląda, nie? Aż się paliło. Dym szedł normalnie. Muszę już to wyrzucić. Muszę, muszę sobie kupić nowe te y, rozwiertaki. Kupię cały komplet. To tam drogie nie jest. dwadzieścia złotych kosztuje. A super robotę wykonuje. No. I fajnie. No, na trzy. Dużo miejsca jej nie zajmuje. Tylko mówię, z szufladą będę musiał chyba zawalczyć, ale zaraz to zobaczymy. I bierzemy się za kucheneczkę.
Kolejny etap. Pokażę Wam, co teraz Marek robi. Przymierzyliśmy kuchenkę. Mniej więcej wymierzyliśmy równo od jednej strony, od drugiej. Tutaj tak, żeby było wygodnie. Marek poszedł teraz do garażu dociąć szablon wymierzony z tego tutaj dna. I za momencik będziemy mieć kucheneczkę. Tak wygląda. Szklana, czarna, taka jaką chcieliśmy. I będzie dokładnie tutaj w drzwiach.
Tak jak chciałam. Kuchenka, zlewozmywak, tutaj lodówka. Taki układ chciałam. Żeby móc gotować z jakimś widokiem, no to akurat w tej chwili widoku nie mamy. Ale myślę, że będzie ich sporo w naszych wyjazdach.
Na mnie.
<laughs> Może być na ciebie. To też ładny widok.
Niebawem, niebawem będzie jakieś ciekawe widoki. Jak wyjedziemy, to już na grubo. I będziemy wam pokazywać ciekawe miejsca. Dobra, ja działam.
Działaj, działaj. Pokażemy Wam za momencik, jak będzie gotowe. Efekt końcowy. Tak wygląda zamontowana kuchenka. Za chwilę ją ściągnę z powrotem i biorę się za szlifowanie blatów i za olejowanie.
Nie było łatwo. To jest twardy blat. I aż się paliło. <laughs> Znowu.
Bukowy.
Tak.
Ale o ile będzie lżejszy, jak wycięliśmy taki kawał stąd.
No, ładny kawał wycięliśmy. Pod zlew ładny kawał, także że dużo tego blatu nie ma, nie? Się mówi, no tam jest troszeczkę do pracy. Tu i tu, o. I tu. O. I teraz trzeba to ładnie zeszlifować papierkiem dwieście czterdzieści, tak delikatnie. No i można olejować. Tak to wygląda.
Pokażę Wam, jak będzie gotowe.